No, team pozostał taki sam jak w tamtym roku. E, gdzieś tam zmieniliśmy bardzo dużo rzeczy w zimę, gdzieś to teraz się przełożyło na bardzo dobry wynik, gdzieś tam też e, mam bardzo dobre silniki z panem Ashleyem Hollowayem, mam bardzo dobry kontakt, więc tu też mogę mu bardzo podziękować, że mam dobre rakiety pod sobą. No i co? No i jak na razie dążyć do przodu, do celu, jeszcze sezon się nie skończył, wiadomo. Będę walczył o jak najlepszą pozycję w tym sezonie i korzystałem z pana Ashleya też, e, silników, no ale w tym roku przyłożyłem się bardziej do tego wszystkiego. Zmieniłem też trochę podejście do tego. No i co, na razie wszystko idzie bardzo dobrze. E, no myślę, że zmieniłem, przestawiłem jakoś bardziej tak głowę, tak nie wiem, z luzem podchodzę do tego, do wszystkich spotkań. No i co, no i jak na razie wychodzi. W zimę dużo trenowałem na motocrossie. Mi ten motocross bardzo dobrze pomaga w żużlu. No i z nikim nie współpracuję, sam znam siebie bardzo dobrze, więc nie potrzebuję jak na razie nikogo. To będzie mi pomagał w rozwoju, więc tylko od siebie wszystko. E, No wiadomo, chciałem być pierwszy w tym wyścigu, gdzieś tam z Damianem bardzo dobrą walkę stoczyliśmy. No i co mogę powiedzieć, no e, miałem dobre ustawienie wtedy na ten mecz. Gdzieś tam mogłem już zrobić korektę na ten właśnie bieg z Damianem, bo to już chyba był mój ostatni w, te, w tych zawodach. No i co jeszcze mogę dodać? No jak na razie wszystko dobrze wychodzi. Jest taki bieg właśnie z takim Damianem tutaj Ratajczakiem, gdzieś tam chłopak jest starszy ode mnie, więc e, tutaj mnie bardzo zmotywowało to, ten właśnie bieg i myślę, że e, no tak, no jak drużyna jest fajnie, na topie jesteśmy, tutaj fajna współpraca idzie między nami wszystkimi, fajna atmosfera jest, więc myślę, że w tym roku będziemy mogli walczyć o medale.